Dzień dobry, witam wszystkich. To ja, wasz ulubiony vloger, Robert. Dzisiaj sobota i w sumie nie miało być filmu, ale muszę, bo tu taki jeden twardziel gdzieś mi zniknął. O, właśnie dzisiaj pierwszy raz debiutuje. Pomimo, że jak widzicie skóra i kości, to jednak odważył się wejść do wody i żyje. A teraz na ląd, Bartuś. Wrażenia za chwilę. Dawaj, dawaj. Teraz będzie ciepła. I co, można? Można. Niestety ostatnie ujęcie nie wyszło. Operator okazał się kompletnym amatorem. Na zakończenie powiem tylko, że oczywiście spytałem się Bartka o wrażenia i poprosiłem, żeby w kilku słowach powiedział, co czuje. Powiedział, było zajebiście. Pozdrawiam wszystkich i naprawdę zachęcam do zimowych, lodowych kąpieli. Na razie.